Dzień dobry, koniec tygodnia, szkoła, ostatnie godziny jeszcze spędzacie w szkole, kiedy ja wam to nagrywam. Jutro spotykamy się w Gorzowie Wielkopolskim. Wydarzenie jest na Facebooku. W niedzielę spotykamy się na zawodach w Żarach, Kaczmarek Electric M T B, tam się pościgamy. A dzisiaj rowery górskie Kellysa na rok dwa tysiące dwudziesty. Mamy już całą gamę rowerów gotową i, i proszę bardzo, w tym katalogu do obejrzenia. Zaczynamy od najbardziej ekstremalnych zgodnie ze stronami w katalogu, kończymy na tych dla początkujących. Zaczynamy od rowerów typu Full Suspension. Mamy tutaj trzy modele, trzy modele wyposażone w zawieszenie ThinkLink, o którym, w którym mocno Kellys zaznacza, że jest to całkowicie niezależne zawieszenie. Za chwilę o tym więcej powiem. A model, na którego teraz patrzymy, to Noid dwa tysiące dwudziesty oczywiście. Rowery downhillowe, najbardziej ekstremalne, służące nie do podjeżdżania, tylko do zjeżdżania. Mamy tutaj w Noidzie dziewięćdziesiątce koło dwadzieścia dziewięć cali, o tym warto wiedzieć, bo w Kellysie jeden model może mieć w swoich różnych wersjach osprzętowych także różne wersje kół. Najwyższy model to duże koło. Potem mamy model dziewięćdziesiąt, aha, także mamy tutaj wybór dwadzieścia siedem i pół, natomiast w Noidzie siedemdziesiątce już tylko dwadzieścia siedem i pół. Tak by wynikało z katalogu. Zwracajcie na to uwagę, czyli ci, którzy wybierają najwyższy model, mogą zdecydować się albo na duże koło, albo na średnie koło, natomiast niższy model koło dwadzieścia siedem i pół. Zawieszenie ThinkLink, najkrócej mówiąc, to zawieszenie całkowicie niezależne. Ciekaw jestem, czy w praktyce ono faktycznie jest całkowicie, całkowicie niezależne. No ale jeździłem na, na Thorxie i no jeździło mi się świetnie. W każdym razie, kiedy pedałujecie, nie ma to mieć wpływu na pracę zawieszenia. Kiedy zawieszenie pracuje, nie ma to mieć wpływu na pedałowanie, czyli nie macie czuć pociągania łańcucha przez zawieszenie. Kiedy hamujesz, ma, nie ma to mieć wpływu na, na pracę zawieszenia i odwrotnie, kiedy zawieszenie pracuje, nie ma to mieć wpływu na hamowanie. Czyli bez względu na to, czy przyspieszamy, czy hamujemy, zawieszenie ma cały czas w tak samo płynny sposób pracować. I ten typ zawieszenia będziemy mieli, mimo tego, że to będzie zupełnie inny system w zasadzie i inny wahacz, będzie w trzech rowerach, downhillowym, enduro i trailowym. Tu mamy downhillowego Noida, czyli dwieście pięć milimetrów skoku z tyłu, dwieście milimetrów skoku z przodu. Bardzo, bardzo konkretne. Jedyne, co bym tylko chciał mieć w tym Noidzie, to chciałbym mieć manetkę Sainta. Skoro już jest napęd Sainta, manetka Sainta by, by, by dopełniła tutaj pięknego dzieła. Saint Klika mocniej, wyraźniej, wymaga większ-, użycia większej siły i myślę, że w warunkach ekstremalnych i słyszysz, i czujesz dokładnie, że prze-, przerzucasz. Wolałbym mieć Sainta. Nawet w Noidzie, tu jest jeszcze ta wersja dwadzieścia siedem i pół, ale nawet w Noidzie siedemdziesiąt, już na kole dwadzieścia siedem i pół, tu gdzie mam napęd Z, włożyłbym manetkę Sainta. Tak czy inaczej, mocna rama. Kellys wie, jak budować rowery, które, ma, które mają zjeżdżać. Druga, drugi typ rowerów to rowery enduro, tam mieliśmy downhill, czyli rowery, które służą do zjeżdżania i do podjeżdżania, ale jednak moim zdaniem ze wskazaniem, nie moim zdaniem, ze wskazaniem na zjeżdżanie. Te rowery mają w ekstremalnych warunkach sobie radzić i to jest Swag, bardzo dobrze Wam znany, na którym miałem niestety bardzo krótko przyjemność pojeździć, drogi Kellysie. I tutaj nie wiem, czy to nie jest nawet ta sama kolorystyka, przynajmniej podobna, taka wojskowa wręcz, w Swagu pięćdziesiątce, koło dwadzieścia siedem i pół. I ciekawy kolor piaskowo-czarny w Swagu trzydziestce. Skoku tutaj mamy sto czterdzieści, moment, to, to tak, skoku mamy sto sześćdziesiąt pięć i sto siedemdziesiąt, gdzie tam sto czterdzieści, sto czterdzieści będziemy mieli w Thorxie. To jest dużo skoku. Znaczy to jest, to jest moim zdaniem maksymalny skok, który wciąż pozwala jeszcze zbudować zawieszenie, które będzie dobrze podjeżdżało, bo jeżeli pamiętacie, to ja na Swagu przejechałem trasę X C i podjazdy i zjazdy i przejeżdżałem bardzo strome podjazdy na tym rowerze i on po prostu podjeżdża. Więc jest to moim zdaniem dobrze zorganizowane w tym rowerze. sto sześćdziesiąt pięć z tyłu, sto siedemdziesiąt skoku z przodu. I z przodu mamy Lyrica, Lyrica Select Plusa od RockShoxa. W RockShoxie trochę nowych rzeczy teraz, może nie nowości, ale a może i, no w każdym razie są nowe rzeczy. Jeżeli chodzi o nowego Lyrica i nie tylko, warto wiedzieć o tych trzech rzeczach. Dostał zupełnie nowy tłumik, który ma pracować bardziej wydajnie. Dostał nowe uszczelki, które lepiej mają usuwać brud z goleni górnych i zatrzymywać w środku płyny ustrojowe, czyli olej. I po trzecie właśnie nowe płyny ustrojowe o nazwie Maxima Plush. Mają one sprawiać, że widelec będzie pracował bardziej płynnie i mają zmniejszać zużycie bebechów, czyli głównie uszczelek. Maxima Plush. Czyli te trzy rzeczy mamy, no nie we wszystkich, ale w wielu RockShoxach na rok dwa tysiące dwudziesty i taką, takie właśnie bajery <laughs> właśnie będą się już znajdowały w, między innymi w Swagu pięćdziesiątce.
No i oczywiście Hans Dampfy. Na tych też testowałem swojego swaga. A, piszą dokładnie, że jest totally independent, całkowicie niezależne tylne zawieszenie. No, jeździ dobrze. Potem mamy swaga, moim zdaniem jeszcze fajniej pomalowanego. Swag trzydzieści, z przodu mamy Yari. Yari daje radę naprawdę i też mamy sto sześćdziesiąt pięć sto siedemdziesiąt milimetrów w skoku. I Swag dziesiątka, z przodu trzydziestka piątka Gold, która też pojeździ. Mam tutaj mniej skoków w tym przypadku, czyli wtedy z tyłu mamy sto trzydzieści pięć, sto sześćdziesiąt pięć, z przodu mamy sto pięćdziesiąt milimetrów skoku. Który z tych rowerów bym wybrał? Wybrałbym chyba tego, czyli Swaga trzydziestkę. Jeżeli oczywiście miałbym, miałbym sam kupić. Warto też zwrócić uwagę, że minusem takiego rozwiązania jest brak możliwości zamontowania koszyka na bidon ani na rurze podsiodłowej, ani na tej rurze dolnej głównej takiej możliwości nie ma. Więc bukłaki w enduro, bukłaki albo inne rozwiązania gdzieś pod siodło. Ja na przykład tak w swojej pszczóle robię. Tu mieliśmy enduro, czyli wciąż ekstremalne rowery bardzo dobrze zjeżdżające. Teraz mamy Thorxa w wersji trailowej, znaczy w wersji w linii rowerów trailowych. Z tym, że jeżeli jak na trailowca Thorx jest też ekstremalnym rowerem, bo jest to mocne enduro, mocne, mocne trailowanie, mocne ścieżkowanie. Tutaj mamy sto czterdzieści na sto pięćdziesiąt milimetrów skoku, czyli sto czterdzieści z tyłu, sto pięćdziesiąt z przodu. sto dwadzieścia milimetrów przód i tył to też są rowery trailowe. Teraz trochę już rowery cross country chyba będą chciały mieć jeszcze większe zawieszenie. Już na Cape Epic niektórzy zawodnicy fulle biorą z większym skokiem niż sto milimetrów. W każdym razie sto dwadzieścia, sto trzydzieści milimetrów to wciąż są jeszcze rowery, współczesne rowery trailowe, natomiast tutaj mamy te należące do, do bardziej ekstremalnych. sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt z tym rowerem można dużo zrobić. Na Thorxie jeździłem w Srebrnej Górze. On też jeździ bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o koła, mamy Thorxa pięćdziesiąt, koło dwadzieścia dziewięć cali, Thorxa trzydzieści, mamy wybór dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem i pół, jeszcze dziesiątka jest też dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia siedem i pół. Wszystkie mają sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt skoku, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, czyli bez względu na, na widelec z przodu skok mamy taki sam. Który z tego wybrać? Myślę, że to zależy też od ceny, bo tutaj w katalogu nie mamy ceny, no ale no w tym przypadku najwyższy model pięćdziesiątka ma pajka z przodu. Pajk jest konkret. Pozostałe wcale nie są złe. Tu jest trzydziestka piątka Gold, tutaj będzie sektor bodajże. Tak jest, one dają radę. Natomiast Pike, no Pike jest już też konkretnym widelcem, więc może ten, ale tutaj no nie ma jakiegoś, który szczególnie moim zdaniem warto by było kupić, to zależy od tego, jakie macie fundusze. No i Gibon, jesteśmy wciąż w rowerach ścieżkowych, trailowych. To nie jest rower a la X C. Jeżeli Wam zależy na rowerze do poszalenia, tutaj też mamy sztycę opuszczaną i żeby nie miał sto milimetrów skoku z przodu, tylko sto trzydzieści milimetrów skoku, to bardzo proszę, Kellys Gibon do usług. W kategorii X C będziemy tam mieli gate'a na aluminiowej ramie, więc tu wybieracie rower, na którym chcecie bardziej szaleć i też myślicie bardziej o jakichś skokach, hopkach i, i zjazdach. Oczywiście to będzie podjeżdżało, ale to nie jest geometria X C, to jest geometria trailowa, czyli do zabaw rower. Tutaj mamy, zaczyna się nam od, w Gibonie siedemdziesiątce od Revelationa, sto trzydzieści milimetrów skoku, średnie koło we wszystkich rowerach. Potem mamy Recona, bardzo dobry widelec, ujeżdżam go we bajkach, bardzo da, da, daje radę. No i mamy w końcu Suntoura X C M trzydzieści dwa i ten model jako jedyny jest modelem na sprężynie, który bym wybrał siedemdziesiątkę, pięćdziesiątkę czy trzydziestkę. W tym przypadku nie wybrałbym trzydziestki, bo nie ma dwóch rzeczy. Właśnie powietrza z przodu, nie ustawicie widelca pod swoją wagę, zwłaszcza jeżeli chcecie jeździć mocno, będzie go łatwo na przykład dobijać. To nie będzie ta praca i nie mamy sztycy opuszczanej, która moim zdaniem jest bardzo, bardzo przydatna i dla początkujących, bo nie będą się tak bali, i dla zaawansowanych, bo więcej wycisną z roweru, więc nie trzydziestka, tylko albo pięćdziesiątka, albo siedemdziesiątka. No tutaj mamy w siedemdziesiątce Revelationa, ale Recon też daje radę i jest powietrzny i bardzo mi się podoba to malowanie. Piaskowo-czarne malowanie, bardzo fajne. Wybrałbym Gibona pięćdziesiątkę. I przechodzimy do M T B X C, dłużej przeze mnie testowany rower, rower, na którym się ścigałem, to Kellys Hacker. I tu jest ciekawa bardzo rzecz, bo tu bym wybrał najniższy model, który jest przepiękny, ale zacznijmy od tego, że Kellys Hacker to rower X C na ramie karbonowej, koła dwadzieścia dziewięć cali wyłącznie i jest to przepiękna rama. Ona nie jest owalna, ona jest lekko kanciasta. Górna rura ma piękne kształty przechodząca do, do tylnego trójkąta. Najwyższy model ma sztycę opuszczaną, dziewięćdziesiątka. I ta rama jest naprawdę sztywna. Ona tutaj mocno wychodzi poniżej środka suportu. Po prostu wygląda też oryginalnie, podoba mi się. Natomiast popatrzcie teraz na najniższy model, bo tu mamy tak, mamy dziewięćdziesiątkę, jeszcze raz dziewięćdziesiątka, czarno-czerwona. Potem jest siedemdziesiątka, to jest pewnie dokładnie to samo malowanie roweru, na którym ja jeździłem, na Sidzie, ale popatrzcie, potem jest pięćdziesiątka czarna, też fajna, ale ten strasznie mi się podoba, trzydziestka.
Dlaczego bym kupił trzydziestkę? Bo to jest świetna, świetny punkt wyjścia do, do dalszych y, jakichś przeróbek roweru. Mamy dwunastorzędową kasetę, y, bo mamy N X-a y, i mamy y, korbę S X-a. Czego chcieć więcej? A wszystkie rowery M T B X C, te prawdziwe, czyli hakery i gate'y chyba też, zaraz, tak, tak, gate'y też będą miały wszystkie y, powietrzną sprężynę. Więc zdecydowanie Hacker trzydzieści może być hitem, jeżeli będzie miał dobrą cenę. Ten w tym roku kosztował chyba siedem i pół tysiąca. Ciekaw jestem i był cały na N X-ie. Może z mieszan-, mieszanką, z korbą S X-a, może będzie trochę tańszy. Jestem ciekaw, no bo to jest siedem i pół tysiąca, to jest świetna cena wyjściowa na karbonowy rower. To nie jest najwyżej modułowa rama, ale jeżeli kupicie rower innych marek, które mają kilka poziomów ram, to za osiem tysięcy złotych nikt nie będzie wam sprzedawał ramy wysokomodułowej, tylko na nieco tańszych włóknach, które są mniej sztywne, ale też bardziej wytrzymałe, więc rama będzie trochę cięższa, cięższa, ale wciąż znacznie lżejsza od aluminiowej. Świetny punkt wyjściowy. Hacker trzydzieści. Polecam wam, patrzcie na ten rower w roku dwa tysiące dwudziestym. W końcu mamy Gate'a. Mamy aluminiowy rower X C, to, to był, to byłby mój pierwszy rower, który kupiłbym komuś, kto już ma aspiracje do jeżdżenia w X C czy w maratonach. Mamy duże koło dwadzieścia dziewięć cali, mamy Gate'a dziewięćdziesiąt, Gate'a siedemdziesiąt, Gate'a pięćdziesiąt, trzy, zaraz, czy na trzydziestce się kończy? Tak, i kończy się, Gate kończy się na trzydziestce, natomiast kończy się także na widelcu powietrznym, co jest bardzo ważne w X C. W ogóle, kiedy, kiedy mocno sportowa jazda jest brana pod uwagę, powietrze z przodu jest ważne i tutaj ono jest. Więc Kellys Gate trzydzieści to jest też świetny punkt wyjścia dla tych, którzy mają zupełnie inny budżet, szukają roweru na ramie aluminiowej. Bardzo fajny osprzęt, tu jest od Deorki po X T K mieszanka, ale on jak najbardziej sobie poradzi i powietrze z przodu. To jest Suntour X C R trzydzieści dwa, nie trzydzieści milimetrów, tylko trzydzieści dwa milimetry. Górne golenie nie jest źle i ma blokadę na kierownicy, więc Gate trzydzieści zdecydowanie fajna propozycja. I tutaj dwa jeszcze modele, mm, w zasadzie nie wiem dlaczego są jeszcze dwa. Spider dziewięćdziesiąt, czyli taki sportowy rower do jazdy rekreacyjnej M T B, też bardzo fajny. Najwyższy model też ma jeszcze powietrzny widelec, na to zwróćcie uwagę, to Spider dziewięćdziesiąt, bo jak pójdziemy już niżej, do siedemdziesiątki, to mamy już sprężynę i dziewięćdziesiątka, a w dziewięćdziesiątce też już jest wybór, dwadzieścia dziewięć albo dwadzieścia siedem i pół i idziemy w dół, mamy wybór dużego albo średniego koła.
I tak wygląda Spider wyposażony w błotniki i światła, czyli to będzie, ponieważ jest to rower o wygodnej geometrii, można go śmiało używać jako roweru bardzo, bardzo wszechstronnego na, na dojazdy do pracy. No i jest sobie Spider i bardzo fajnie i on dochodzi mniej więcej do cen dwa tysiące, ale poniżej dwóch tysięcy nie mamy już Spidera na niższym osprzęcie, tylko mamy Madmana. I nie porównywałem geometrii, może być ona jeszcze bardziej wyprostowana. Madman no to taki już do ścieżek rower parkowo, może leśnych, jakichś, jakichś lekkich. Madman będzie się kończyła cena, znaczy zaczynała od około tysiąca pięciuset złotych. Więc śmiało dla kogoś, kto nie ma żadnych aspiracji, Madman czy Spider. Natomiast jeżeli myślicie już o sportowej jeździe, to Gate, świetna propozycja. Yy, tym bardziej, że wszystkie są na powietrznych yy, amortyzatorach. O, Gate trzydzieści świetnie wygląda. Jeśli chodzi o karbonowe, bardzo fajnie, yy, bardzo fajne malowanie moim zdaniem i wyróżniające się w grupie zawodników gdzieś w peletonie Hacker trzydzieści. Tyle jeśli chodzi o górale. W następnej części szosy, których nie ma dużo, może dodamy jeszcze do tego e-bajki. Zobaczymy. Do zobaczenia. Hej!